Przede wszystkim jest to fajna okazja do promocji sportu wśród studentów. Wiadomo, wszyscy idą na studia głównie po to, żeby uczyć się fachu, poświęcić się nauce. Natomiast często ten sport gdzieś tam jest zapominany, zaniedbywany, a wiele młodych talentów przez to gdzieś tam ginie, więc fajnie, że AZS-y działają prężnie. Świetnie, że AZS Jelenia Góra dokonał, jakby na to nie patrzeć, wyczynu, sprowadzając tak dużą imprezę do Jeleniej Góry. Jest to duża promocja zarówno dla miasta, jak i przede wszystkim, myślę, motywacja dla studentów do tego, aby jeździć na rowerach czy uprawiać jakiekolwiek inne dyscypliny sportu.
Aura podczas wyścigu szosowego jednego i drugiego nas nie rozpieszczała. Na szczęście mocno nie padało, ale niestety ulewne deszcze w nocy nieco utrudniły rywalizację. Natomiast cieszymy się, że nie było żadnych przykrych wypadków, żadnych kraks. Podczas pierwszego dnia dwa medale dla pań, jeden dla panów, jeśli chodzi o Polaków. Później w wyścigu ze startu wspólnego kolejne medale dla Polski, więc no już start był bardzo imponujący. Później dzień przerwy, czyli piątek i czas na treningi do wyścigu MTB. No i wczoraj wspaniałe występy, tak? Kasia Solus-Miśkowicz i Marek Konwa złoto w rywalizacji MTB na czas. I dzisiaj podobnie Kasia na najwyższym stopniu podium, a Marek Konwa chwilę temu wjechał jako drugi, czyli zdobył srebro.
Trasa tutaj przygotowana przez Majkę Włoszczowską jest bardzo trudna, ponieważ mamy kilka ciężkich podjazdów, niebezpieczne zjazdy, więc na pewno trzeba uważać. Do tego nie było dzisiaj zbyt chłodno, tylko duszno, więc no nie było łatwo.
Trasy są bardzo ciężkie. Ta trasa była trochę ułatwiona w porównaniu do tej, na której ścigamy się, kiedy Maja organizuje, ale niemniej ona była naprawdę bardzo trudna technicznie i fizycznie.
A pani znajomi z innych krajów jak oceniają pobyt tutaj i te zawody?
Podoba się im bardzo Jelenia Góra i myślę, że byli zaskoczeni chyba trudnością trasy.
Bardzo się cieszę ze zwycięstwa Kasi Solus-Miśkowicz i drugiego miejsca Marka Konwy w dzisiejszych zawodach. To są zawodnicy kadry narodowej, ścigają się na co dzień w Pucharach Świata, Mistrzostwach Europy, Mistrzostwach Świata. Kaśka robi bardzo duże postępy i mam nadzieję, że będzie tak dalej się rozwijać do Igrzysk Olimpijskich w Rio, bo ja się bardzo cieszę, kiedy jest wysoki poziom na polskim podwórku, wtedy to też jest dla mnie lepsze. Ja wówczas ścigając się w Polsce też podnoszę swój poziom. Tak więc trzymam za nich kciuki i cieszę się z tych sukcesów tutaj dzisiejszych.
Track is really, really beautiful.
Trasa była bardzo techniczna, wymagała bardzo wielu elementów technicznych, dropy były bardzo techniczne. Jednocześnie cieszyłem się z przejechania tej trasy i cieszę się, że ukończyłem ten wyścig.
I tak jest, reprezentacja Polski to jest Monika.